Hej, cześć, witajcie moi kochani, z tej strony znowu TheTyrim, TheTyrim. Teraz zmieniłem troszeczkę sobie swoją nazwę, gdyż przed taką prawidłową nazwą <coughs> będzie ten jakby, jak to nazwać? Nie mam pojęcia, jak to <laughs> nazwać. To jest po prostu taki przed nazwą TheTyrim. Okej, TheTyrim. <laughs> Dobra. Kontynuujemy sobie przechodzenie naszej serii. Oczywiście trzeci odcinek już nam z tego wychodzi. I powiem wam, że jest przerąbany, bo ja dość dawno tego nie nagrywałem i nie pamiętam dokładnie, w którym miejscu jest ten kluczyk, którego nie mogłem znaleźć w poprzednim odcinku. To znaczy nie, dobra, już wiem. <laughs> Już wiem gdzie. Tylko nie pamiętam gdzie... Jak się do niego szło. Load game. No właśnie. <coughs> Mamy dojść do tej jaskini. Dobra, ale przynajmniej teraz wiem. Jezus, on się wystraszył. Cep. Fuck. No ten dźwięk to już mnie normalnie... To jest po prostu wszędzie. Aha, powtórka. Dobra. Czekajcie, bo nie pamiętam, jak się do tego szło. Tak najprościej. To było na północy, pamiętam. Tyle pamiętam. O, kielam. Nie no, to się nie da.
So much trudne to jest. Uwierzcie, ludzie. To jest tak, jakby już była siódma kartka w tej takiej zwyczajnej wersji The 8 Pages. Chyba. Czy jak to się nazywało? The 8 Pages, tak. Jak to ci nagle wyskoczy. Taki dziad. Serio? To była do tego taka droga. A jak... No nie powiem, chodziłem tyle, że to... Dobra, kochani, ale już wiem. Wiem, że to jest dla was nudne, monotonne. Ja to powycinam, postaram się. Ale już wiem, jak z tego gówna wyjść. Znaczy wyjść to za bardzo nie wiem, ale wiem, jak tam szybko, w szybkim tempie dojść. A nie ile ja tam chodziłem, to wyście sobie... Ja pierniczę. Nie myśleli po prostu. Pamiętacie zresztą, nie? Ile ja tam chodziłem. No Slender. Mr. Slender. Come and fight me, you coward. I teraz wracamy. Co nie? Czekajcie, mamy się wrócić? Czekajcie, do czego był potrzebny ten kluczyk? To jest teraz problem. Tak, Tyrim teraz nie pamięta, do czego był ten kluczyk, którego szukał 45 minut.
Dobra, ludzie. O kurde. Po prostu, ile ja się tu namęczyłem, to masakra. Namoczyłem. <laughs> Namoczyłem też. Fuck. Bo ze 40 razy podchodziłem do tego. No ten ciul cały czas mnie łapał po prostu. Dobra. Drzwi oczywiście do tego. What the fuck? Nie gadajcie, że jakiś labirynt, bo... O fuck. Co za chora gra, ludzie. O kielem. <laughs> No to idziemy polować na Slendera. Chodź tu, szmato. Kajżeś jest. Mam 7 naboi, tak? No chodź tu, szmato. No a gdzie się strzela? Ale gdzie się strzela? A, space. Kurde, nie przeczytałem. Fuck. No kajżeś jest. No kaj, cześć. That was so scary.
Powiem wam, ludzie, że ten soundtrack z tej gry to tak ryje beret, że masakra. No to! Serious? Dobra. Gdzie jesteś? Aha, czyli przedtem go po prostu nie trafiłem. <laughs> Dobra. Dostał strzała. Headshot. Nie no, nie headshot. Ale shot. Chodź, może cię ubiję w tym miejscu, gdzie tak mi nie wkurzałeś. Bo wcześniej go znaleźć muszę. O, o, o. Gdzieś jesteś, tylko nie wiem gdzie. O tu. No i co jeszcze? Niezwykła historia, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się, że coś w związku z Slenderem może mieć jakiś wątek fabularny. Ja myślę, że to już jest koniec. I tak z tej okazji wam chciałem już powiedzieć, już zopiniować jakby tą grę. <coughs> Otóż gra, no powiem, nie powiem, no jest ciekawa. Ale też nie powiem, ile ja się przy niej dowkurzałem. <laughs> Tak.
Tak so much było tych Slenderów. Pain without love, pain. Drzewa Slendera, czy tam drewno Slendera. Tak bardziej by to można było przetłumaczyć. Chociaż do końca nie wiem, jakie to ma znaczenie. Ale to już koniec tej gry. I mam nadzieję, że seria wam się podobała. Troszeczkę oczywiście, no ona jest dużo skrócona, bo jeżeli bym wam miał to wszystko pokazać, to co ja nagrywałem, w sensie te szukania, te próby, no nie kłamię, było ich chyba z 20 z tym z kluczykiem, to była masakra po prostu, już mnie szlag chciał trafić. Ale powiem wam, że gra nie jest zła i każdemu polecam w nią zagrać. I oczywiście to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli filmik się spodobał, łapka w górę, subik. I polecajcie, gdzie się da. Trzymajcie się. Bye bye.